Godziemba, dowódca floty. Admirał Józef Unrug był jednym z twórców polskiej marynarki wojennej oraz jej dowódcą w czasie wojny tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Józef Michał Hubert Unrug urodził się siódmego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Brandenburgu niedaleko Berlina. Jego ojciec Tadeusz Gustaw był oficerem armii niemieckiej, w której dosłużył się stopnia generała majora. Matka Izydora von Bunau była saską hrabianką. Matka porozumiewała się z nim po niemiecku, zaś ojciec starał się zaszczepić w nim polską tradycję oraz nauczyć go języka polskiego. Po ukończeniu w tysiąc dziewięćset czwartym roku gimnazjum imienia hrabiego Nicum w Dreźnie rozpoczął studia w oficerskiej szkole morskiej w Mürwik, którą ukończył, zostając podporucznikiem marynarki. Został następnie odesłany do eskadry stacjonującej na Morzu Chińskim, gdzie przebywał do wiosny tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, potem powrócił do Niemiec i służył na kilku jednostkach, uzyskując w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku awans na porucznika marynarki. Po dwuletniej służbie w charakterze instruktora w Szkole Chorążych Marynarki Wojennej w tysiąc dziewięćset trzynastym roku ponownie został odkomenderowany do służby liniowej. W czasie pierwszej wojny światowej służbę pełnił przede wszystkim na Morzu Bałtyckim, w latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście dowodząc kilkoma okrętami podwodnymi. Na jesieni tysiąc dziewięćset siedemnastego roku został szefem flotylli szkolnych okrętów podwodnych. Służbę w niemieckiej marynarce wojennej zakończył trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w stopniu kapitana, odznaczony Krzyżem Żelaznym pierwszej i drugiej klasy. Silne przywiązanie do polskości wyniesione z rodzinnego domu sprawiło, iż opuścił szeregi marynarki niemieckiej i udał się do Warszawy, gdzie od końca listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku istniała, powołana przez naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego, sekcja marynarki przy Ministerstwie Spraw Wojskowych. pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku szefem sekcji, przekształconej wkrótce w Departament do Spraw Morskich, został kontradmirał Kazimierz Porębski. Józef Unrug, przyjęty do Wojska Polskiego z dniem pierwszego kwietnia, w lipcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego został wcielony do polskiej marynarki wojennej w stopniu kapitana marynarki, a we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku został mianowany naczelnikiem Wydziału Operacyjnego oraz pomocnikiem szefa sekcji organizacyjnej podpułkownika Jerzego Wołowickiego. Na mocy postanowień traktatu wersalskiego Polska uzyskała bezpośredni siedemdziesięciokilometrowy z Półwyspem Helskim około stuczterdziestokilometrowy dostęp do Morza Bałtyckiego.
Kapitan został oddelegowany w końcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do przedstawicielstwa R P w Gdańsku w celu przejęcia brzegowych urządzeń nawigacyjnych. Polska nie posiadała żadnych map nawigacyjnych. Ich sporządzenie wymagało posiadania odpowiedniego statku. Jego kupno powierzono właśnie kapitanowi Unrugowi, który tak po latach opisywał to wydarzenie. Po długich oczekiwaniach znalazł się odpowiedni obiekt, mały parowiec z podwójnym napędem śrubowym. Otrzymał nazwę Pomorzanin. Był pierwszym okrętem, na którym podniesiono wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku polską banderę wojenną. Dziwnym zbiegiem okoliczności zostałem wówczas po raz pierwszy i chyba ostatni pełnoprawnym właścicielem statku. Ze względu na to, że pruski Gdańsk nie uznał polskiego rządu, zakup parowca był tylko możliwy na moje własne nazwisko. Należy wspomnieć, iż pierwszy rejs po Zatoce Gdańskiej odbył się pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Na mostku stali kapitan Unrug oraz porucznik Rychłowski, dowódca okrętu. Po powołaniu w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Urzędu Hydrologicznego na jego czele postawiono kapitana Unruga, do którego obowiązków należało przejęcie oznakowania nawigacyjnego oraz kilkunastu pław i masztów sygnalizacyjnych. Równocześnie od czerwca pełnił funkcję dowódcy wyżej wymienionego Pomorzanina. Uczestniczył także w Komisji do spraw wytyczenia granicy morskiej, twardo broniąc polskiego stanowiska wobec delegacji gdańskiej, czym zyskał uznanie przełożonych. W tym samym czasie napisał memoriał, w którym za najważniejsze zadanie uznał budowę portu w okolicy Gdyni, słusznie oceniając brak możliwości wykorzystania urządzeń w Gdańsku oraz krytycznie odnosząc się do propozycji budowy portu w Pucku. Ostatecznie w końcu sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zadecydowano o budowie portu w Gdyni. We wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku kapitan Unrug został szefem sztabu dowództwa Wybrzeża Morskiego, rozpoczynając wieloletnią współpracę z ówczesnym pułkownikiem Jerzym Świrskim. W ten sposób powstał duet wybitnych oficerów, którzy doskonale się uzupełniali i prawdopodobnie byli świadomi tego faktu. Pojawienie się Unruga w Pucku wywołało liczne komentarze, gdyż większość służących tam oficerów pochodziła z marynarki rosyjskiej i starała się dobierać współpracowników wedle klucza pochodzenia. Kapitan Unrug, który przez piętnaście lat służby w niemieckiej marynarce miał znikomą styczność z językiem polskim, miał kłopoty zwłaszcza z pisaniem w tym języku. Prosił więc swego pomocnika Jerzego Kłossowskiego, aby zwracał uwagę na jego pisemne wypracowania, gdyż nie czuje się wystarczająco mocny w pisowni polskiej. Bardzo mi się podobało takie szczere żołnierskie postawienie sprawy.
W trakcie służby w Pucku piątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Unrug został awansowany na stopień komandora porucznika ze starszeństwem od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Pod koniec tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku minister spraw wojskowych generał Sosnkowski postanowił wydzielić ze struktury wojska marynarkę handlową, która miała podlegać Ministerstwu Przemysłu i Handlu. Wobec oporu wiceadmirała Porębskiego realizację tego postulatu zlecono komandorom Świrskiemu, Petelencowi oraz Unrugowi. Ostatecznie pracę zakończono w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, a przygotowany nowy statut marynarki wojennej wszedł w życie pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. W miejsce Departamentu do Spraw Morskich powołano kierownictwo marynarki wojennej. Sprawa ta jednak doprowadziła do konfliktu Unruga z wiceadmirałem Porębskim, dążącym do ograniczenia uprawnień komandora. W efekcie Unrug wystosował podanie z prośbą o zwolnienie z marynarki, co zostało zaakceptowane i z dniem pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Józef Unrug został przeniesiony na własną prośbę w stan spoczynku. Po odejściu z floty osiadł w swoim majątku w Sielcu. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku doszło do kulminacji wydarzeń powszechnie zwanych aferą minową. Zakupione na Łotwie miny miały ukryte wady techniczne, a przeprowadzona kontrola wykazała szereg nieprawidłowości w referacie broni podwodnej. Komandor Świrski napisał bardzo krytyczny w stosunku do Porębskiego list do ministra spraw wojskowych. Jego kopię wysłał do wiadomości także Unruga. Ten również napisał memoriał, w którym posunął się do stwierdzenia, iż nieszczęściem dla marynarki był jej szef, wiceadmirał Porębski, któremu brakowało jasno określonych długofalowych planów rozwojowych. Nic dziwnego, pisał dalej komandor, że przy takim słabym i nieobliczalnym szefie całe kierownictwo marynarki, a w pierwszym rzędzie służba materialnego zaopatrzenia okrętów i personelu, działała jak najgorzej. Podsumowując swoje rozważania, zaproponował cztery punkty, na których powinna się oprzeć sanacja marynarki. Po pierwsze, postulował zmianę szefa marynarki wojennej, po drugie, weryfikację kadry oficerskiej, po trzecie, cofnięcie lub zawieszenie wykonania ustawy kasującej zróżnicowanie korpusu oficerskiego marynarki na morski, techniczny i rzeczno-brzegowy. Ostatni postulat dotyczył uniezależnienia marynarki wojennej od przepisów stworzonych dla wojska, gdyż, jak podkreślał, dopóki flota będzie powiązana z armią lądową, będzie zawsze traktowana niczym piąte koło uwozu. W połowie maja doszło do ostrego ataku na kierownictwo marynarki wojennej na forum Sejmu, w wyniku której Porębski złożył dymisję. Jego następcą dziewiętnastego maja został komandor Świrski. Jednocześnie Unrug powrócił do służby czynnej i został mianowany dowódcą floty.
Po przybyciu do Gdyni komandor szybko zabrał się do pracy, starając się nadrobić ogromne braki w infrastrukturze oraz zadbać o właściwy wizerunek marynarki wojennej. Największy nacisk kładł na dyscyplinę, obowiązkowość, staranność i odpowiednią organizację działań. Komandor był gorącym orędownikiem prowadzenia ćwiczeń na morzu i to zarówno na okrętach parowych, jak i na żaglowcach. W artykule opublikowanym na łamach Morza słusznie podkreślał, iż marynarz nie wyrabia się przy ławce szkolnej, tylko na pokładzie okrętu, przy kole sterowym, przy szotach żagli i wiosłach łodzi, przy dobrej i złej pogodzie podczas dnia lub nocy. Będąc świadomy braku takich jednostek, rozpoczął starania o pozyskanie pieniędzy na ich zakup. Te działania zostały uwieńczone sukcesem trzy lata później, kiedy podniesiono polską banderę na O R P Iskra. Oprócz ćwiczeń na morzu propagował rozbudowę zajęć z historii wojen morskich, aby uchronić oficerów od rutyny spowodowanej rosnącą dominacją techniki. W artykule zamieszczonym w Przeglądzie Morskim przytoczył znamienny cytat. Nie okręty, lecz ludzie walczą. Wyjaśniał, że przyjmując pod uwagę jakikolwiek racjonalny stosunek wzajemny sił nieprzyjacielskich, zwycięża strona, która choć słabsza materialnie, rozporządza większymi walorami moralnymi swego wodza i wyższym stanem wyszkolenia personelu, przy czym najczęściej jedno stoi w zależności od drugiego. Doświadczenia wyniesione z marynarki niemieckiej predysponowały Unruga do pełnienia roli surowego, wymagającego dowódcy floty, któremu udało się zachować we flocie porządek. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Unrug został awansowany do stopnia komandora, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku został stałym delegatem Ministerstwa Spraw Wojskowych w Komisji Międzyministerialnej do spraw budowy portu i miasta w Gdyni. Ta aktywna sprawa zaowocowała powstaniem nowoczesnej bazy dla marynarki wojennej. Równocześnie z pracą na rzecz floty wojennej zaangażował się w rozwój marynarki handlowej, należąc do Rady Administracyjnej Żeglugi Polskiej oraz Sportu Żeglarskiego, będąc jednym z założycieli Jacht Klubu Polski. Mimo zajmowania wysokiego stanowiska, komandor Józef Unrug miał niewielki wpływ na opracowanie koncepcji rozwoju polskiej floty, gdzie decydującą rolę odgrywał admirał Świrski. Wzrost napięcia w Europie od połowy lat trzydziestych nie miał jednak wpływu na sytuację polskiej floty, której przygotowania obronne prowadzone były ospale i dopiero ostatnie trzy lata przed wojną przyniosły pewne ożywienie. Najprawdopodobniej przyczyną takiej sytuacji było przekonanie kontradmirała, awans otrzymał pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Unruga, iż walka z Niemcami na morzu w obliczu przytłaczającej przewagi wroga oraz wyjątkowo niesprzyjających warunków obronnych skazana była na niepowodzenie.
Rozbudowano jednak bazę na Helu, co nie uszło uwadze niemieckiego wywiadu, a w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku utworzono obszar nadmorski, składający się z powiatu morskiego, wejherowskiego, kartuskiego oraz miasta Gdyni. Został on podporządkowany dowódcy floty. W wyniku tych przekształceń Unrug uzyskał uprawnienia przypisane dowódcom okręgów korpusów. Gorączka przygotowań wojennych zbiegła się z nawrotem wyjątkowo uciążliwej łuszczycy u admirała, który od kwietnia do czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przebywał w szpitalu. dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zreorganizowano strukturę dowodzenia obszaru nadmorskiego. W miejsce dowództwa obrony Wybrzeża Morskiego powstały Dowództwo Morskiej Obrony Wybrzeża, komandor Stefan Frankowski oraz Dowództwo Lądowej Obrony Wybrzeża, pułkownik Stanisław Dąbek. Całość tych sił została podporządkowana dowódcy floty. W tej sytuacji w okresie pokoju Unrug pozostał podwładnym szefa kierownictwa marynarki wojennej kontradmirała Świrskiego, ale w momencie ogłoszenia mobilizacji podlegał bezpośrednio naczelnemu wodzowi. W zakresie obrony wybrzeża od strony lądu otrzymał za zadanie obronę Helu, Gdyni, a na pozostałej części przedpola utrudnić nieprzyjacielowi posuwanie się przy pomocy niszczeń. Będąc świadomy, iż kwestie obrony na lądzie były mu obce, pozostawił swobodę w planowaniu działań obronnych pułkownikowi Dąbkowi. W tych warunkach realnym zwierzchnikiem Dąbka stał się inspektor armii generał Władysław Bortnowski i to on nadzorował przygotowania obrony lądowej na wybrzeżu. Zadania postawione dowódcy floty w zakresie działań na morzu ograniczały się do przeszkadzania w komunikacji morskiej między Rzeszą a Prusami Wschodnimi. Tak sformułowany rozkaz pozostawiał dużo swobody w podejmowaniu właściwych działań. Jeszcze rok przed wybuchem wojny, wspominał po latach, ale kiedy już groźba samotnej walki z Niemcami stała się aktualną, doszliśmy z admirałem Świrskim do wniosku, że wobec prawie całkowitej przewagi ich w powietrzu, większe nasze jednostki nawodne floty wojennej zostaną po niedługim czasie zniszczone i że należy je zawczasu wysłać z Bałtyku do portów naszych potencjalnych sojuszników i że tylko Gryfa należałoby zatrzymać. Admirał uważał bowiem, iż ocalenie trzonu floty było ważniejsze od spektakularnej samozagłady wobec przeważających sił niemieckich. Decyzja ta, słuszna z logicznego punktu widzenia, stała jednak w sprzeczności z realizowanym planem rozbudowy polskiej floty wojennej. W jakim więc celu budowano tak duże i drogie okręty, skoro nie przewidywano ich wykorzystania w przyszłej wojnie?
Oczywiście w przypadku wojny z Sowietami sytuacja ta zmieniała się zasadniczo. Polskie kontrtorpedowce miały osłaniać transporty z Francji, a polskie okręty podwodne działać na podejściach do Leningradu. Plany Świrskiego i Unruga spotkały się z ostrym sprzeciwem generalnego inspektora sił zbrojnych oraz sztabu głównego, jednak ostatecznie Śmigły uległ perswazji, pod warunkiem jednak, że do angielskich portów odejdą jedynie trzy okręty, kryptonim Peking. Najstarszy polski kontrtorpedowiec O R P Wicher miał pozostać na straży polskiego wybrzeża oraz zapewnić osłonę dla stawiacza min O R P Gryf. Sam Unrug żałował potem, że Wicher nie został odesłany do Anglii razem z innymi kontrtorpedowcami. W trakcie prac sztabowych przyjęto jeszcze dwa plany, które miały zdeterminować pierwsze dni walki na morzu. Pierwszy z nich, oznaczony kryptonimem Worek, zakładał rozlokowanie polskich okrętów podwodnych w pięciu sektorach okalających polskie wybrzeże i zwalczanie żeglugi nieprzyjaciela. Drugi, oznaczony kryptonimem Rurka, przewidywał postawienie zagród minowych przez O R P Gryf oraz dywizjon trałowców. Po wybuchu wojny dopiero o godzinie dziesiątej trzydzieści Unrug, którego dotknął kolejny nawrót łuszczycy, nakazał rozpoczęcie operacji Worek, natomiast niepostawienie zagród minowych w nocy z trzydziestego pierwszego sierpnia na pierwszego września uznać należy za istotny błąd dowództwa floty, które szansę realizacji operacji Rurka w praktyce zredukowało do zera. Po wojnie Unrug tłumaczył swoją decyzję obawą przed utrudnieniem działania polskich okrętów podwodnych. Trudno jednak nie zauważyć, iż obie operacje kolidowały ze sobą, co nie najlepiej świadczy o pracy sztabu dowódcy floty. Dopiero po południu Gryf otrzymał rozkaz rozpoczęcia minowania polskich wód, jednak został zaatakowany przez niemieckie bombowce nurkujące. Okręt mimo braku bezpośrednich trafień doznał pewnych uszkodzeń oraz stracił swego dowódcę, komandora podporucznika Stefana Kwiatkowskiego, którego zastąpił nieudolny kapitan Wiktor Łomidze. Pierwszego dnia wojny Niemcy zniszczyli podczas nalotu bazę lotniczą w Pucku wraz z większością polskich samolotów. Ocalałe samoloty admirał nakazał ulokować w okolicach Jastarni, nie zgadzając się na nalot na Gdańsk lub pancernik Schleswig-Holstein. Decyzja Unruga nie zapobiegła zniszczeniu tych samolotów w dniu ósmego września. Dnia drugiego września nakazał zawinięcie Wichra do portu na Helu i wyokrętowanie załogi maszynowej. Jego artyleria główna miała wzmocnić baterię imienia Heliodora Laskowskiego. Również unieruchomiony w doku Gryf został przekształcony w nadbrzeżną baterię. Oba polskie okręty zostały zniszczone trzeciego września w wyniku ataku niemieckich samolotów.
Te decyzje zapewniły niemieckiej flocie całkowite panowanie na Bałtyku, szczególnie iż polskie okręty podwodne przeżywały ciężkie chwile, nieustannie atakowane z morza i powietrza. Błędem było wyznaczenie okrętom rejonów przebywania na helskich płyciznach. Dlaczego podwodniak z krwi i kości, jakim był Unrug, zdecydował się na tak nieefektywne wykorzystanie pięciu posiadanych okrętów podwodnych? Niewiarygodnie brzmią jego powojenne tłumaczenia, iż początkowo okręty podwodne zajęły sektory blisko brzegu, bo spodziewałem się, że flota niemiecka z Gdańska i Pilawy wykona operację przeciwko naszemu wybrzeżu. Dopiero piątego września Unrug wyznaczył nowe, szerokie sektory polskim okrętom podwodnym, które miały ułatwić im znalezienie celów do ataku oraz wyszukanie bezpiecznych miejsc do wypoczynku i ładowania akumulatorów. W drugiej fazie walk na Bałtyku znacznie pogorszyła się łączność z okrętami podwodnymi, których dowódcy wobec wyczerpania się zapasów ropy zadecydowali o przejściu do Anglii. Wilk i Orzeł lub wpłynięciu do szwedzkich portów i poddaniu się procedurze internowania. Żbik, Sęp, Ryś. Walki trwały także na lądzie. Do dziewiętnastego września broniło się Oksywie, a jego obrońca pułkownik Dąbek popełnił samobójstwo. W tej sytuacji Półwysep Helski pozostał ostatnią twierdzą oporu nad Bałtykiem. Po upadku Warszawy Unrug zwołał naradę, na której wszyscy obecni oficerowie zgodzili się na kontynuowanie walki aż do października. Jednak dwudziestego dziewiątego września doszło do buntu w trzynastej Kompanii Rezerwowej. Chociaż udało się go stłumić, podobna sytuacja miała miejsce następnego dnia w dwunastej Kompanii Rezerwowej. Obydwa oddziały złożone były z rezerwistów pochodzenia kaszubskiego, którzy wskazywali, że wojna została przegrana, a oni nie zamierzają osierocić swych rodzin. Ostatecznie Unrug nie zdecydował się na rozstrzelanie buntowników. W tej sytuacji pierwszego października admirał postanowił zaproponować Niemcom rozpoczęcie pertraktacji kapitulacyjnych, które zakończyły się drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wojnę admirał spędził w kolejno siedmiu obozach jenieckich. Niemcy byli przekonani, iż uda im się przekonać go do przejścia na ich stronę, szczególnie, że w jego żyłach płynęła niemiecka krew, a on sam spokrewniony był z wieloma znanymi niemieckimi rodzinami. Jednak życie boleśnie zweryfikowało te zamiary. Admirał pozostał nieugięty. Podczas pobytu w Oflagu Szpital Unrug został odwiedzony przez delegację wysoko postawionych osobistości niemieckich, w skład której wchodził jego niemiecki kuzyn. Gdy delegacja niemiecka weszła do pokoju admirała, relacjonował komandor Ochman, jego kuzyn serdecznie go powitał, oczywiście w języku niemieckim.
Admirał na powitanie odpowiedział po francusku. Wówczas zdziwiony kuzyn zapytał, czy już zapomniał języka niemieckiego, na co Unrug odpowiedział, że zna go bardzo dobrze, ale postanowił nie używać go do końca wojny na wiadomość o krwawej niedzieli, jaką Niemcy urządzili w Bydgoszczy. Taka postawa admirała zyskała mu wielki szacunek polskich oficerów, którzy wybaczyli mu jego oschłość, wyniosłość oraz nieutrzymywanie bliższych kontaktów ze współtowarzyszami niewoli. Zaliczał się do ludzi, których można nie lubić, ale bezwzględnie należy szanować. Należało go szanować, napisał Sławiński, za jego prawość charakteru i twarde, nieprzejednane stanowisko wobec Niemców. Po wyzwoleniu oflagu w Murnau, w którym przebywał admirał, wyjechał do Londynu, gdzie został pierwszym zastępcą szefa kierownictwa marynarki wojennej. Był nim jego stary znajomy admirał Świrski, którą to funkcję pełnił do końca istnienia polskiej marynarki wojennej na Zachodzie. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku został mianowany zastępcą generalnego inspektora Polskiego Korpusu Przysposobienia i Rozmieszczenia do spraw personelu marynarki wojennej. W uznaniu dotychczasowych zasług we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku został awansowany do stopnia wiceadmirała ze starszeństwem od drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku oraz odznaczony Złotym Krzyżem Virtuti Militari czwartej klasy. Po zakończeniu istnienia Polskiego Korpusu Przysposobienia i Rozmieszczenia nie przyjął brytyjskiej emerytury, zdał egzaminy i otrzymał dyplom kapitana żeglugi wielkiej. W poszukiwaniu pracy zawędrował aż do Maroka, gdzie został zatrudniony w firmie Fregata S A założonej przez znajomych z Gdyni. Po pewnym czasie przeniósł się do Compagnie Minière de Agadir. Następnie przeniósł się do Francji, gdzie zamieszkał w domu rencistów w miejscowości L'Isle-en-Val, gdzie do końca dni pracował jako kierowca ciężarówki, wożąc żywność z pobliskiego miasteczka. Pełen godności nie chciał niczyjej pomocy. Nie przyjął też obywatelstwa francuskiego proponowanego mu przez rząd Republiki. W czasie pobytu we Francji napisał szereg artykułów o powstaniu i rozwoju polskiej marynarki wojennej. Często bywał też zapraszany przez Stowarzyszenie Marynarki Wojennej do Londynu. Zmarł pierwszego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w L'Isle-en-Val, a pochowany został na cmentarzu w Montresor. Czytał Gadający Grzyb.